Cześć kronikarki i kronikarze. Dzisiaj mamy dla Was streszczenie serialu Rojst. Rojst to polski serial sensacyjno-kryminalny w reżyserii Jana Holoubka. Pierwsza seria emitowana była na nieistniejącej już platformie internetowej Showmax w dwa tysiące osiemnastym roku, a rok później została udostępniona przez Netflixa. Druga seria, zatytułowana Rojst dziewięćdziesiąt siedem, wyszła w połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, już pełnoprawnie pod banderą Netflixa, zaś premiera trzeciej odbyła się końcem lutego bieżącego roku. Akcja serialu rozgrywa się w niewymienionym z nazwy mieście wojewódzkim w zachodniej Polsce, a samo słowo Rojst oznacza po prostu bagno, w którym przenośni, a czasem <laughs> nawet i dosłownie, nasi bohaterowie z różnych przyczyn grzęzną. Widzów za to może przytłoczyć liczba osób, które przewijają się w tych trzech sezonach, ich koligacje, jak również historia, która rozkłada się na kilkadziesiąt lat. Stąd nasze wideo. Zapraszamy. Pierwsza seria osadzona jest końcem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w dość ponurym okresie schyłkowego P R L u między zniesieniem stanu wojennego a rozpoczęciem obrad Okrągłego Stołu. W lesie na obrzeżach miasta, na tak zwanych grontach, dochodzi do podwójnego, brutalnego morderstwa młodej prostytutki i Zbigniewa Grochowiaka, miejscowego działacza P Z P R. Milicji Obywatelskiej dość szybko udaje się wytypować oraz ująć sprawcę. W tym samym czasie ma również miejsce samobójstwo pary nastolatków, Justyny Drewicz, córki jednego z opozycjonistów, Kazimierza Drewicza i jej chłopaka Karola Wrońskiego. Po otrzymaniu wersji prokuratora i mnożących się wątpliwościach, brakuje między innymi narzędzia zbrodni, nieoficjalne śledztwo podejmują dwaj dziennikarze regionalnej gazety Kurier Wieczorny, doświadczony Witold Wanycz oraz początkujący Piotr Zarzycki, który niedawno przeprowadził się z Krakowa z ciężarną żoną, Teresą. Dodatkowo Wanycz, prywatnie znający się z Drewiczami, bada również, pomimo nacisków organów, sprawę podwójnego samobójstwa. Matka Justyny nie wierzy, że jej córka skoczyła z dachu i podejrzewa zemstę bezpieki za działalność jej męża. Tłem dla wielu dialogów w serialu jest bar z dancingiem, będący przygrywką lokalnego burdelu, hotel Centrum, prowadzony przez tajemniczego kierownika. Dowiadujemy się również, że Wanycz chce wyjechać za zachodnią granicę. W podróż razem z nim chce się udać Nadia, prostytutka pracująca w lokalnym hotelu, z którą redaktor jest w luźnym związku. To Nadia w rozmowie z Zarzyckim zasiewa pierwsze ziarno niepewności co do sprawcy mordu na Grochowiaku, pojmanym woźniaku, który był związany z zamordowaną prostytutką i miał zabić parę w afekcie z zazdrości, do czego się zresztą przyznał. Oskarżonego miało nie być tej nocy w lesie. Zarzycki rozmawia też wielokrotnie i wreszcie ma romans z wdową po Grochowiaku Heleną, która wiedziała, że jej mąż ją zdradzał i w dodatku używał przeciwko niej przemocy.
Romans ten odbija się na i tak już nadwątlonym przeprowadzką i ciążą związku Zarzyckich. Śledztwo dziennikarzy wreszcie jednak spotyka się z reakcją prokuratury. Pojawia się typowy smutny pan w postaci funkcjonariusza Kulika, który atakuje, a następnie przetrzymuje i torturuje Nadię, jak również próbuje zastraszyć redaktorów, a nawet składa wizytę Teresie. W toku nieoficjalnego dochodzenia Zarzycki wpada na trop rzeźnika, byłego boksera Józefa Haśnika, który wynajmował zamordowanej prostytutce pokój pod lasem. Niestety nieświadomie naprowadza prokuraturę na kolejnego kozła ofiarnego, który pozwoli na zatuszowanie sprawy morderstwa. Śledząc podejrzanego, młody redaktor jest świadkiem jego porwania, a następnie zabicia z ręki Kulika i upozorowania samobójstwa. Milicjant, który nieco się rozpędza w tuszowaniu sprawy, ginie wreszcie z ręki prokuratora. Wanycz w swoim śledztwie dowiaduje się nieco więcej o samobójczej parze, między innymi z relacji jednej z ich koleżanek Kingi. Okazuje się, że Justyna padła ofiarą molestowania ze strony Grochowiaka, którego nie była przez lata bynajmniej jedyną ofiarą. Ten sprawował od lat pieczę nad sekcją pływacką w lokalnym klubie sportowym. Justyna padła również ofiarą gwałtu ze strony trzech swoich koleżanek ze szkoły. To popchnęło ją, jej chłopaka, do samobójstwa. Dodatkowym elementem układanki i głównym powodem, dla którego Wanycz chciał wyjechać, jest historia jego młodzieńczej miłości Elsy Kepke. Na początku sezonu widzimy album sztuki współczesnej z jej obrazem i to stanowi motywację starszego dziennikarza do wyjazdu. Dziewczyna tuż po wojnie była przetrzymywana przez Polaków i Rosjan w obozie pod miastem, a następnie została wywieziona na zachód. W ostatnim odcinku Wanycz odnajduje Nadię i decyduje dać jej wszystkie swoje oszczędności, jednocześnie umożliwiając ucieczkę do Niemiec, samemu zostając. Natomiast Zarzycki włamuje się do mieszkania Heleny i odkrywa, że ma ona romans z prokuratorem i to oni razem uknuli morderstwo jej męża. Sezon pierwszy kończy się pojednaniem małżeństwa Zarzyckich, którzy postanawiają wrócić do Krakowa. Drugi sezon toczy się latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy południowy zachód Polski nawiedza powódź tysiąclecia. W jej wyniku pęka jeden z wałów przeciwpowodziowych, woda zalewa część miasta oraz las na gruntach, odsłaniając zakopane w nim po wojnie ludzkie szczątki. Odnalezione zostaje tam również ciało nastoletniego Daniela Gwita, który szybko uznany zostaje za przypadkową ofiarę żywiołu. Trzecim wątkiem sezonu jest porwanie syna lokalnego, szemranego biznesmena Józefa Kielaka i choć okup opłacono, porwany nie został zwrócony ojcu. Śledztwo w sprawie śmierci chłopca prowadzą sierżant Anna Jas, tymczasowo delegowana policjantka z Warszawy, oraz miejscowy policjant, starszy sierżant Adam Mika. Pomaga im w dochodzeniu również młodszy sierżant Jarek Dzidzia Małecki, prywatnie siostrzeniec Miki. W tym samym czasie do miasta wraca Piotr Zarzycki wraz ze swoją żoną, która podejmuje pracę psycholożki w miejscowej szkole, i nastoletnią córką, Zarzycki ma objąć funkcję redaktora naczelnego Kuriera Wieczornego, ale do miasta przyciąga go też list napisany na maszynie, który dostał, a który podpisano Helena. Problem w tym, że Helena Grochowiak nie żyje od dwunastu lat. W toku śledztwa Mika i Jas stwierdzają, że pęknięcie wałów nie było przypadkowe, a wypadek chłopaka mógł zostać upozorowany. Sprawa wydaje się mieć też związek z nowym osiedlem, które zostało wybudowane na terenach zalewowych. Innym człowiekiem, który interesuje się sprawą, jest zmaltretowany przez życie Kazimierz Drewicz, obecnie pracujący w Kurierze. Drewicz swoim śledztwem podpada byłym milicjantom saperom i zostaje przez nich porwany i przetrzymywany, ale na szczęście odbity przez Jas i Dzidzie. Pirotechnicy wysadzili wał, jak się wpierw wydaje, na polecenie Jacka Dobrowolskiego, głównego udziałowca osiedla Oaza. Miał on przy okazji romans z Ewą Gwit, matką Daniela, przez co jest przez dłuższy czas pierwszym podejrzanym naszych detektywów. Jas jednak odkrywa, że Daniel był adoptowany przez Gwitów i jest synem Heleny Grochowiak, która zmarła w połogu. Zarzycki za to wpakowuje się ponownie w kabałę, próbując pomóc Kielakowi odnaleźć syna. Redaktor dostaje fałszywy trop od jednej z dziewczyn z hotelu. Wpadają w ten sposób z Kielakiem w pułapkę w wałbrzyskim mieszkaniu, gdzie rzekomo miał się ukrywać przed ojcem syn biznesmena. Prawda jest jednak jeszcze bardziej przewrotna. Młody Kielak faktycznie na spółkę ze swoimi kolegami wymyślił własne porwanie. Niestety koledzy, w tym jeden z Alfonsów z hotelu, po otrzymaniu okupu go zabili, a prawdę za część pieniędzy z okupu pomógł zataić prokurator. Zarzyckiemu cudem udaje się ujść z życiem i musi ratować się skokiem z okna. Finalnie ponownie za wszystkim stoi prokurator, który zabił chłopaka w swoim mieszkaniu, kiedy ten podsłuchał jego rozmowę z Dobrowolskim o wysadzeniu wałów i o trupie młodego Kielaka zakopanego w wylewce pod jednym z segmentów osiedla, kupionym przez prokuratora za pieniądze z łapówki. Małżeństwo Zarzyckich w tym sezonie ponownie przeżywa kryzys. Teresa ma romans z Jas, co ostatecznie doprowadza do rozpadu związku. Przy okazji poszukiwania Drewicza Piotr poznaje Joannę, młodszą córkę dawnego opozycjonisty, siostrę nieżyjącej Justyny. Wątek Witolda Wanycza ogranicza się w drugim sezonie do jego wspomnień z wydarzeń na Grontach sprzed ponad pięćdziesięciu lat. W retrospekcjach widzimy, jak bardzo młody Wanycz potajemnie spotyka się z Elsą jeszcze pod koniec okupacji niemieckiej, a później jak równie pokryjomu odwiedzają w tymczasowym obozie zorganizowanym dla Niemców przez polskich i radzieckich żołnierzy. W obozie dzieją się oczywiście dantejskie sceny, łącznie ze zbiorowym gwałtem Elsy i morderstwem praktycznie jej całej rodziny. Na koniec zostaje tylko kwestia listu, którego autorem jest Daniel. Młody Gwit lub Grochowiak okazuje się również młodym Zarzyckim. Prawdy o tym, kim jest jego prawdziwy ojciec, dowiaduje się od Wanycza, który wysyła go do swojego dawnego redakcyjnego kolegi. Niestety chłopak nie dociera na miejsce, bo ma pecha i segment obok mieszka prokurator. Piotr Zarzycki nigdy zaś nie dowiaduje się o tym, że miał syna.
Za podrzucenie pomysłu streszczenia Rojsta dziękujemy Szymonowi, naszemu wiernemu fanowi, oraz kronikarzowi Łukaszowi za przygotowanie scenariusza. Kronikarki i kronikarze, niech moc giczyzmu będzie z wami. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i sztosowego tygodnia.